Witam. Dzień dobry. O, tak. Ej, nowe info, uwaga, bo pytali, czy banujemy globalnie Trundla i Yuumi i ja mówię spoko. Spoko?
Ja mówię, wchodzę w to.
No to global ban Yuumi Trundle.
Jak to w IOP?
Dobra, bo Gucio gra, ale nie, zostawmy Witeczka, bo to między nami się toczy bój.
Nie, kurwa, banuję Mastera G!
Ostatni bez wygranych. Nie!
Tak, kurwa!
Ja pierdolę, shame, naprawdę.
Nie będzie! Nie będzie Mastera!
<laughs> Stary popsuł zabawę.
Nie będzie!
Dobra, ja Poppy wypierdalam.
Nie ma zabawy! Ma być smutek i ma śmieciara przyjechać po Delorda dzisiaj.
Kurwa, Wladimir ban i TF ban, kolego. I Laoi ban.
Dawaj mi kurwa tego Zeda, Krzysztof. Poczekaj, co jest jeszcze? Gragas. O kurwa, Gragas? Umiesz Gragasem zagrać?
Nie. Swaina mogę wziąć.
Dawaj tego Zeda mi.
Z. Z Swain? Ej, to swap, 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 swap.
No.
Weź, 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 po prostu swapniemy, nie?
Kurwa, jak oni wezmą tego Gragasa, to jest pizda totalna. Jak wezmą Gragas Lucian, to jest koniec, szczerze.
Myślisz, że Swain... Jest, kurwa, ile Zedów.
O kurwa! Ej, dobra, Christopher, mi się wydaje...
Malphite?
No właśnie, może Malphite.
Kurwa, właśnie nie wiem.
Malphite?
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 Czy Swain?
Malphite?
Malfoy?
Nie wiem. Chyba Malphite. Malphite tego typu?
Dobra, go. Go! Dobra. Lećmy, kurwa, Malphite'a i chuj.
No, jest Witeczek, dawaj!
O, double AD w ogóle. Spoko, spoko.
<laughs>
<laughs> Ale troll lobby tu jest.
O kurwa! Witeczek dawaj! I dziku na zecie! Ja pierdolę! Ale lobby się wylosowało!
Witek to na Nocturna mógłby wylecieć.
Nie wiem, ale stary, włączyłem swoją playlistę, nie? Ja pierdolę, ale wylosowało.
Całun strażnika.
Zobaczymy, kto jest lepszym Zedem.
<laughs> Póki.
Jedziemy, Christopher! Na nich, Christopher, musimy tak powoli i pamiętaj, że możesz z E walnąć, żeby Jorik nie wziął planta.
Ja powoli nic nie robię powoli za bardzo, nie? Tylko kołpaczka mam.
Idę po planta. Planta bierz.
Wziąłem jednego.
Spokojnie, nie? Chodzimy? O.
Ja portalem lecę. Dobra.
O kurwa. Dobra, dawaj teraz po plantę idziemy. Idę do drugiej strony. Uważaj.
Jorik? Nie, o, nie ma portalu, nie ma portalu. Go Jorik. Kołpak.
Plancik! Bierz się górny, górny, górny!
A! Raz. Dwa, trzy! Trzy planty! <laughs> Redukcja attack speeda!
Dawaj, dawaj, kurwa, do końca! Duś, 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 żeby pokora nie nas nie tego. Pokora, pokora, Krzychu.
Bo on stakuje, nie?
Dobrze, kurwa!
APM dłuższa walka tym Veigarem.
Dobrze! Wyjebane w to! Pokora! Dobrze, dobrze, dobrze. I teraz zobaczmy, co Witek robi. Proszę, żeby Witek wjebał. Dziku! Dziku! Co zrobił Dziku? Witek, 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 Witek kontra Dagla.
Witek wygra!
Witek i Czajek.
Musi autosek!
Witek!
Ja cię kręcę, mato!
Esuję! A dobra! Żebyśmy nie wjebali na Witka i tego, to będzie. O kurwa, programy out, programy out, programy out, nie?
Tak, tak, tak. O kurwa, programy out.
No, ja wyłączam to, bo też.
Rolka czy co? Rolka czy co?
Ja biorę tak. Twoje umiejętności nakładają efekt przy trafieniu cel.
Brać pierwsze i tyle?
1 sekunda czas odnowienia na cel. Twoje umiejętności nakładają efekty przy trafieniu, a to nie.
Dobra, biorę jedynkę. Bo to było najbardziej brązowe, tak? Czy co? Gucio ma Blitza, no to jakieś wykluczenie chyba trzeba zrobić.
Leczy się 15% zadanych.
<laughs> Nie, o Krzysiu też ma.
Jedynka, no. Gucio na Blitzu gra, niech se gra w sumie Gucio. Ale ja nie będę, ja nie będę. Odpaliłeś streama na Discordzie?
Dobrze.
Odpal.
Odpalam. Na kogo gramy? Na Witka gramy! I na Delorda. Przejmujemy planty. Poczekaj, powoli.
2, 2, 2.
Idę górnego już, no. Dasz radę? Przetrwasz?
Tak, żyję, żyję, żyję.
Bierz tam i ja redukuję auto atakiem.
Raz. Dwa.
Dobrze, Krzychu! Dawaj, dawaj na dolny teraz!
Portalem lecę.
Napierdalaj ich! Bierz, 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 dobrze! Gubią się!
Dobra, go.
Napierdalaj! Goń, goń, goń! Duś, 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 duś! Duś tam, duś tam, duś tam, duś tam!
Ja portalem może polecę. Nie, tu zonuję, to od dołu, to od dołu, to od dołu, to od dołu, to od dołu.
Nie, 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 bierz to, bierz to! Bierz, bierz, bierz! Plancik, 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 bierz tutaj!
Biorę, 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 ty po prawej.
Tutaj Witek idzie! O kurwa.
Lecę, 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 spokojnie, spokojnie. Boom!
Podnieś mnie, zjebałem! Podnieś mnie, podnieś mnie, Krzychu!
Ja go zabijam, kolego.
Tak? Jest, Krzychu! Dobrze! Dobrze, kurwa!
Yes!
Śmieciara podzika! Śmieciara!
Twoje ataki zadają dodatkowe obrażenia równe 100% mocy umiejętności.
No.
To ja muszę troszkę AP zrobić tutaj, wiesz?
Krzychu, możemy tego nie wygrać, ale nie możemy na Delorda wjebać.
Troszkę AP muszę się zbudować. Jest okej?
Krzychu, oni mają Morgankę, nie idź, Krzysiu, Krzysiu, idź Tabiski, Tabiski, Krzysiu, od razu.
Tabiski tak, ale wiesz co? Demonika muszę zrobić.
Oj, Krzysiu, kochany, zaufaj mi, Sunfire, Thornmail i ty jesteś nie do zabicia.
Ale ja tu mam perka takiego, kolego, że to nie mogę tak myśleć, bo zobacz, jakiego mam perka mitycznego.
Oj, to chyba wziąłeś złego perka.
Może zło, może źle, ale...
Oj, to chyba nie, Krzysiu.
No, nie wiem.
Chodź tam, wchodź tam, masz erkę?
Mam, no co było nie mieć, nie?
Tylko poczekaj, przejmijmy planty na razie. Weź to, weź, stój tutaj, stój tutaj i idź po plancika już tego.
Przejmie planty, no. Tak, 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 a ty idź po drugiego.
Dobra, na razie to bez znaczenia, tak?
No i teraz chcemy wejść, nie?
No.
Oni są na dole, muszą być.
Oj, zmisowałem. Uważaj, uspierdalam. Nie, nie marki, nie marki Morganą. Masz erkę w niego?
Mam, ale... O kurwa. Żyję.
Ja pierdolę, zmisowałem wszystko.
Żyjesz, żyjesz.
Krzysiu?
Ja też żyję, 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 no. Pa, siup.
Ona go podniesie.
Nie.
Elo!
Elo, yo! Dawaj jakieś lizanko robimy po streamku, Krzysiu.
Tak, jak wygramy, jak wygramy, jak wygramy. Jeszcze nie, jeszcze nie teraz. Ej, zrobię, bo 100% mojego AP to jest 100% też AD. Ile ma...
Eclipse czy Duskblade?
Ja zrobię ten demon... Nie no, robię stalowe serce.
Krzysiu, Krzysiu, weź przypierdol normalnie. Chuj w tego perki, serio.
Nie no, to jest ważne.
Ale zobacz, i tak ci już ci to co dało, zobacz.
No bo mam 30 AP.
I wystarczy, i wystarczy.
30 AP?
Tak, tylko Krzysiu, jak ty musisz mieć Sunfire'a na nich, musisz mieć.
Nie wiem, kolego.
No, poważnie.
Zaufaj mi, zaufaj mi, dobra? Zaufaj mi. Ja wiem, że mi nie ufasz. <laughs> Ale ten jeden raz. Tylko troszkę AP.
Krzysiu, ja już to słyszałem. Ale Krzysiu te...
AP się dobrze skaluje.
Ale, no dobra, zrób jak chcesz, ale wpierdoli nam to.
Dobra, Erkę ma oka ja mam.
Dawaj, erkuj, erkuj od razu, erkuj, erkuj.
Erkuję! Witek, Witek! Boom!
Co robi tego, Dziku?
Boom! Ginie, a co ma robić?
Do domu, Dziku! Do domu! Śmieciara! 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 Śmieciara!
Nie no, nie podniecajmy się aż tak,
Śmieciara! Piszcie śmieciara na czacie, szybko! Śmieciara!
Używanie umiejętności zapewnia ci kumulowanie w nieskończoność przyspieszenia umiejętności. Średnie. Kurwa, dalej mam tego blitza.
Nie, trzeba kurwić go. Jedynka?
Poczuj pieczenie. Ignite Exhaust na wszystkich w enemy mogę dać. Co myślisz, Ignite Exhaust na wszystkich?
Opa, jedynka?
Nie.
Nie wiem. Nie wiem, stary, ale wziąłem jakiegoś perka, co niby wybucha coś, ale nie wiem, o co chodzi w tym. Chyba mnie strollowali widzowie.
Po użyciu Erki dostajesz niewrażliwość na krótki czas. Średnie. O kurwa, ale gówno, ale gówno, ale gówno, ale gówno.
OP to jest? To wziąłeś?
Nic, nic dobrego.
O kurwa, dobra, chuj w to. Dawaj, erkuj, dawaj, no, no dawaj.
To ja muszę inicjować teraz. Jorika, Jorika, Jorika. BOOM!
Krzysiu, ja nie żyję. Podniesiesz mnie? Weź portal.
Ja pierdolę, nie mogę.
O kurwa, zjebałem, on miał nadal erkę bez flesza, ale śmieciara po nas przyjechała.
Powiem ci tak, Yorick był super low, ale zabrakło. Zabrakło mi hitka, wiesz? Na Yoricka.
No kurwa, no zjebałem, nie myślałem, że on użył wcześniej erki na mnie, my bad, sorry, sorry.
Hitka. No dobra, dobra.
Pokora, pokora, to wiecie, co to oznacza, to pokora była.
Ja już demonika składam, będę mega OP. Zobaczysz, zobaczysz. Plus 100 damage na autoataku?
<laughs>
Śmiejesz z tego? Tu nie ma co się śmiać. Patrz to, patrz to! 110 AP.
On kliknie autoataka.
A nie zdążyłem.
Ej, w sumie to nie było... Ej, Morgana ma zonię, musimy tu wykajtować, będzie ciężko. O, nie mam tego W. Krzysiu, podejdź tam do nich normalnie.
Ja portalem może, czy nie? Normalnie.
Nie, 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 normalnie.
Dobra, weź tego.
No, podejdź tam do nich.
O kurwa.
Kurwa, odjebałem.
O kurwa.
Ty, ja pierwszy wstanę, to jak podniesiesz mnie to... O, ty, ładnie. FH zajebę, co? Nie.
Hej, Imostan, Imos...
Thornmail? Sunfire? Nie, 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 nie.
No, nie wiem co, nie wiem co. Nie, nie, poczekaj. Weź sobie jakieś rezisty na Veigara może? Ile masz rezistów?
Abyssal Mask, po prostu, Abyssal Mask.
Abyssal Mask może, no.
No. Ja w ogóle tego Blitza próbuję wyłączyć. Nie, ja go wyłączyłem już, dobra. Z Moralicza. <laughs> Nie, no to tak to nie. Z itemów na AP to wiecie, co tu może jeszcze? Nic chyba.
Kurde, tutaj najlepiej jakbyśmy zone-shotowali tego Veigara, ale nie wiem, czy nam się uda.
Kto ma flesza? Kto ma flesza?
On ma zonie.
Obydwoje mają flesza, obydwoje mają flesza.
Obydwoje.
Ja z krzaka zerkuję, ja z krzaka, pa, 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 pa.
O, poczekaj.
Czekaj, czekaj. Nie.
Poczekaj, poczekaj, nie.
Veigar!
No.
Albo nie. Dobra.
O, widzą, widzą, widzą.
Yorick?
Poczekaj, nie, dawaj tam do góry na tego. O. Tutaj, to? O, masz erkę w niego?
Mam.
O chuj, Krzysiu, tu już nic tam nie zrobimy. No.
Nie wiem, ciężko. Odkryli mnie od razu tutaj. Veigara trzeba wejść.
No, musisz być bardzo zdecydowany.
Tylko jak mają obydwoje flesza, a mieli, to ja nie wiem, czy tak powinienem po prostu... Wydaje mi się, że najlepiej jakbyśmy ich zaszli od dwóch stron jakoś.
Nie wiem.
Ja pierdolę.
Nie, musisz od razu, że tak powiem, coś zerkować, nie?
No, no.
Nawet Yoricka, cokolwiek. Ale jest okej.
Teraz gramy na Zeda Morganę. Czy obydwoje mają summonery? Ja sobie kupię potkę na HP.
Mają, mają, mają. Ty nie masz. Słuchaj, ja bym połkował, daj mi połkować i nie wiem co. I coś.
Ja mam 6,5 HP, to też tak, wiesz. Mogę przytankować chyba jedną klateczkę.
On jest immune jak coś po RC, nie możesz go zerkować od razu, okej?
Z?
Tak, jest immune.
Dobra, dobra, bo tak ostatnio zrobiłem. To Morganę może, a nie, Morgana Amazonie.
No.
To nic, czekamy. O kurwa, dała mu klatkę.
O chuj. Weź mnie to zresp.
Nie mogę się ruszyć.
Przejebaliśmy to.
Nie mogę się ruszyć.
Niedobrze.
Ja potrzebuję Tenacity, wiesz?
Ciężko.
Tenacity potrzebuję na nich. Stary, ja wiem, co kupię.
Na tą maskę dużo siana straciłeś.
Zephyr chyba.
Stary, nie, Zephyr, błagam, zrób coś normalnego. Gargoyla, cokolwiek. Nie idź tego useless itema. Zonie, złóż, zonie. Zonie.
Zonia?
Zonie. I tak, i wyjeb ten item mimo, bo on jest useless. 500 damage'a, serio. Chuja to daje.
Ale on z runki działa, wiesz?
Teraz spektujemy, tak?
Na autoataki, na autoataki.
Ale ta runa nic nie daje, stary.
Dużo daje.
No dobra, tak chcesz. Dobra, tu musimy all-in kogoś. Jak oni się zesplitują, to all-in po prostu tą jedną osobę. No dawaj tego Yoricka, dawaj nawet. Czekaj, teraz już nie, no.
Dobra, dół!
No chuj. Dobra, powoli, powoli uciekaj teraz.
Dostał!
No nie, no teraz to już poczekaj. No i chuj, nie, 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 kurwa, chujowo. Nie, nie, musimy od razu erki albo tego, no chuj.
Ale jak dam od razu erkę, to gówno z tego wychodzi, wiesz?
GG.
Nie wiem. Dałem w dwóch teraz. Jeden dał zonie, a drugi klatkę.
No tak, tylko że ja nie mogę, bo kurwa ten Veigar mi po prostu one-shotuje. Ja nie powinienem tam skakiwać chyba i po prostu dać się może wywalić, nie wiem. Nie wiem co. Najważniejsze, żebyśmy byli lepsi od Delorda, bo po nich śmierciara przyjeżdża, w sensie po Delorda.